Dla czarterujących, którzy szukają jachtu nie mniejszego niż pięćdziesiąt stóp, dobrym wyborem jest także Dufour pięćset dwanaście. Zobaczmy, co kryje jego wnętrze. Witam na pokładzie. Dufour pięćset dwanaście ma oczywiście platformę kąpielową ze zwi-, zintegrowaną drabinką, grill, który po przykryciu, y, pokrywa grilla to jest ławeczka rufowa. Dalsza część ławeczki powstaje przy podniesieniu platformy kąpielowej, także wtedy te dwie puste przestrzenie mamy wypełnioną pełną ławką rufową. Wygodne stanowisko sternika. Widoczny ploter map, y, obsługa steru strumieniowego, wskazania elektroniki pokładowej, kompas i wyprowadzona obsługa szotów. Wygodny, szeroki kokpit z ławeczkami w kształcie litery L. Duży stół, w stole lodówka z małą zamrażarką, żeby trzymać kostki lodu do napojów. Gniazdo na lampkę, jaskółka, która służy równocześnie jako zlew. Ten stół bardzo łatwo się rozkłada, a na lewej burcie możemy, y, zrobić taką miłą leżankę do wypoczynku. Y, Na dziobie oczywiście obsługa windy kotwicznej i pilot schowany w bakiście. Zresztą cała winda i łańcuch także są ukryte. A ja jestem w bardzo głębokiej bakiście, gdzie na pewno zmieszczą się wszystkie odbijacze. Pokład przestronny, y, luki bezramkowe i panoramiczne okno w suficie, gdzie światło dociera i do kambuza, i do mesy. Piękna mesa z kanapą dookoła stołu. Stół można powiększyć w bardzo prosty sposób. Można go też obniżyć i w tym miejscu, y, zrobić podwójne spanie. Komunikacja bardzo fajna. Można nawet to przejście poszerzyć, y, przesuwając tę część kanapki. Kuchnia na tym jachcie jest bardzo wygodna. Kuchenka mikrofalowa, barek, w, w szufladach lodówka. Za mną druga lodówka ładowana od góry. Kuchenka na kardanie z piekarnikiem i dużo szafek na przybory kuchenne. Można gotować. W przedziale dziobowym mamy dwie kabiny z płaskimi kojami podwójnymi i dwie łazienki.
Dufour pięćset dwanaście Grand Large ma cztery kabiny z płaskimi podwójnymi kojami i jeszcze piątą kabinę z piętrowymi kojami, trzy łazienki, szeroki salon, dużą kuchnię, grill na rufie, platformę kąpielową. Wszystko to, co potrzebne jest do wygodnego i szybkiego żeglowania.
Akcja.
Wygodna kanapa dookoła stołu. Tę część można...
Bardzo łatwo.
Dobra.
Ale odwrotnie może ją rozsuń. Więc a to nie zaczepia. Nie, czekaj, nie zaczepia o ten klamkę w, o klamkę w podłodze?
Dobra, zrobimy tak. Opowiem o stole, o kanapie, a potem ten mebel zasunę, a potem powiem, że komunikacja jest dobra, zwłaszcza że to można zasunąć.
Zasuniesz ten, ten mebel. Panie jest łatwo. O, widzisz. Bardzo dobrze. Adap- to jest adaptacyjna technika.
Tak? Świetnie. Stosujemy technikę adaptacyjną, dobra.
No to